Przez kilka tygodni przez polskie media przetaczała się dyskusja na temat ceny kredytu w Polsce. Bankom zarzucano, że w swej chciwości narzucają wysokie marże, a jednocześnie nie chcą kredytować polskich firm i klientów indywidualnych. Od czego zależy cena, po której banki udzielają finansowania i kto ma decydujący głos w tej sprawie?
To jak to jest z tą akcją kredytową? Bo to jest drugi temat, który krąży szeroko. Mamy co chwilę wykresy, gdzie...
Jedna gazeta nawet ten temat wywołała.
Tak, rzeczywiście mamy też chociażby dzisiaj szacunki Polskiej Agencji Prasowej, to się powołam, żeby było bezpiecznie, gdzie mamy szacunek sektora, jeśli chodzi o zyski netto w tym roku 40 miliardów, z czego 25 z oprocentowania obligacji skarbowych. Chciałem zapytać, czy to jest mit, tak żeby też uzyskać jakieś wyjaśnienie od państwa.
No mi to nie jest, bo widzimy, że w naszych bilansach ciągle rośnie pozycja dotycząca obligacji Skarbu Państwa. No, finansujemy dług państwa. No, też jesteśmy po to, prawda? No, znowu, tak jak Przemek mówił, może to finansować ktoś inny, <laughs> prawda?
I na tym zarabiać.
Ale może warto. Co więcej, my właściwie przez państwo jesteśmy do tego zachęcani, ponieważ od tego nie płacimy podatku bankowego. W pewnym sensie jesteśmy zniechęcani do udzielania kredytu, ponieważ od tego płacimy podatek bankowy. Natomiast mitem jest, że my nie chcemy udzielać kredytów. No, jak wszyscy tutaj siedzimy, wiemy, że <laughs> zarabiamy, prawda, również na kredytach. I ja oczywiście mogę mówić za swój bank, ale w istotny sposób wzrosła akcja kredytowa w Santander Bank Polska i to zarówno po tej stronie korporacyjnej, jak i po stronie finansowania ludności. Natomiast jest prawdą to, kiedy rozmawiam szczególnie z klientami firmowymi, SMI czy korporacyjnymi, no, ta niepewność, która jest również niepewnością geopolityczną, no nie wpływa w sposób, no nie zachęca do inwestowania, tak? No rzeczywiście też poziom inwestycji w Polsce jest nadal bardzo niski, pomimo tych zapowiadanych ogromnych również planów inwestycji publicznych. I to jest przyczyna do rzeczywiście martwienia się. Natomiast na pewno, ja mogę mówić jeszcze raz za siebie, no, ja jestem po to, żeby udzielać kredytu, żeby finansować gospodarkę, finansować potrzeby klientów i nie ma tutaj żadnej działalności polegającej na tym, że ja wstrzymuję czy nie chcę tego typu działalności prowadzić.
Czy jakbym mógł dodać, niech to wybrzmi jednoznacznie. Bariera jest po stronie popytu na finansowanie, a nie po stronie gotowości do zapewniania tego finansowania. Banki w Polsce są strukturalnie totalnie nadpłynne. Wręcz wyzwaniem jest <clears throat> alokowanie tej nadmiarowej płynności w rozsądne instrumenty.
Poszukujemy projektów, poszukujemy klientów. Tam, gdzie te projekty są, no dochodzi, powiedziałbym, do bardzo agresywnej walki konkurencyjnej, która przekłada się zarówno na bardzo niski poziom cen, jak i struktury finansowania, na które bankowcy z innych krajów europejskich szeroko otwierają oczy, które są po prostu bardzo agresywne i bardzo ryzykowne. I tu zupełnie ja nie mam nawet pomysłu, skąd ci, którzy mówią, że banki nie chcą kredytować, biorą ten tok myślowy. My naprawdę chcemy i to wybrzmiewa w każdej takiej dyskusji, wybrzmiewa na naszych konferencjach inwestorskich co kwartał. My się tłumaczymy <clears throat> też inwestorom, dlaczego te kredyty nie rosną tak, jak żeśmy obiecywali, że urosną. Bo my chcemy kredytować gospodarkę, chcemy kredytować klientów indywidualnych. Ja się w pełni podpisuję pod tym, co <clears throat> powiedział mój zacny przedmówca. Natomiast o tym trzeba mówić dużo, głośno i wyraźnie, żeby ten tworzony taki paramit, że to banki nie chcą, spacyfikować, żeby on przestał żyć w przestrzeni publicznej.
To może ja połączę dwa wątki, bym powiedziała, Michała i Przemka. Z jednej strony rzeczywiście Przemek powiedział, że mamy dużą nadpłynność w sektorze. Wskaźnik kredytów do depozytów to jest 60-70% w tej chwili, wyjątkowo niski, biorąc pod uwagę historię. Tak? Z drugiej strony pewno każdy z nas przyjąłby większy popyt na kredyt i jest gotowy do finansowania akcji kredytowej. I teraz dlaczego się biorą wszystkie obligacje i papiery w bilansach banku, gdzie to strukturalnie zmienia się do powiedzmy około 30, nawet ponad 30%? No dlatego, że te pieniądze, które są, które częściowo są też pozostałością programów wsparcia covidowych, trzeba w coś zainwestować. Nie mamy popytu na kredyt albo jest niewystarczający popyt na kredyt, to inwestujemy w papiery, które nie mają podatku bankowego. I taka jest logika i narracja całej, bym powiedziała, działalności bankowej.
To Dagmara, zastanówmy się, dlaczego tak jest. No bo też padło na forum bankowym takie pytanie, czy to jest możliwe, że Polska rozwija się tak szybko, a tego popytu na kredyt nie ma. No i wydaje mi się, że tak, rzeczywiście mamy sytuację taką, że w stosunku do krajów Unii Europejskiej to udział kredytu dla przedsiębiorstw w Polsce jest tam około 15% do GDP, w Europie jest bliżej 30% i mamy jeden z niższych wskaźników inwestycji, prawda? Ale z drugiej strony, ja przypominam sobie, że była kiedyś taka złota zasada w bankowości, że to depozyty detaliczne finansują korporacyjne kredyty. Dzisiaj mamy taką sytuację, że korporacje finansują się same. Mamy dzisiaj nadwyżkę depozytów korporacyjnych nad kredytami korporacyjnymi. I stąd wynika też, że banki są nadpłynne, ale też nasze korporacje są nadpłynne. Dzisiaj netto firmy dostają więcej odsetek od depozytów niż płacą kredytów. I to jest jakby pierwszy, myślę, tak, paradoks, jakby zmiana tej zasady. Druga kwestia, Jednak struktura firm w Polsce jest trochę inna niż w Europie. Na 1000 mieszkańców my mamy jeden z najniższych wskaźników udziału firm powyżej 50 pracowników. A te firmy tak naprawdę głównie na świecie inwestują i to one zaciągają kredyty. Jeśli my mamy taką strukturę, że mamy jednak większość małych i średnich przedsiębiorstw, no to one są mniej skłonne, szczególnie w sytuacji, kiedy mamy tak częste zmiany regulacyjne, prawne, podatkowe, więc jakby ta niepewność powoduje, że te mniejsze firmy trochę mniej inwestują. I ostatni element, o którym tu była już mowa, udział firm z kapitałem zagranicznym. W większości tych firm 44% to jest udział firm zagranicznych, które finansują z reguły te projekty albo od spółek matek, albo z banków, które nie mają podatku bankowego. No i kółko się trochę zamyka. Na rynku nieruchomościowym moim zdaniem większość transakcji jest robiona przez banki zagraniczne, właśnie z uwagi na kwestię podatku. Ten podatek, tak. On nas jakby eliminuje z tego typu transakcji, więc moim zdaniem to są główne powody, dla których my nie mamy i oczywiście wysokie stopy procentowe, no bo one też wpływają po pierwsze na rentowność projektów. Jeśli projekt ma rentowność poniżej jakby inflacji, no to wiadomo, że nikt czegoś takiego nie zrobi i wpływa też na zdolność kredytową klientów. No wysokie stopy powodują, że ta zdolność kredytowa jest niższa, więc jest ileś czynników, które powodują, że tego popytu nie ma.
Ja bym zwrócił uwagę na to, co tu wybrzmiewa, nie padło wprost, ale padło, że polski podatek bankowy jest konstrukcyjnie wadliwy.
Akurat stopy szybko nie spadną pewnie.
My go nazywamy podatkiem bankowym, ale tak naprawdę to jest podatek od kredytów. Więc z jednej strony chcielibyśmy, żeby tych kredytów było więcej, popyt jest słaby, ale z drugiej strony obciążamy fiskalnie każdy kredyt, który bank miałby udzielić. No to jest trochę nonsens.
Oprócz tego podatku bankowego w pytaniu też padł wątek samej ceny tego kredytu, niejako wyższej porównanej do wielu krajów europejskich. I myślę, że to kolejny element do tego pierwszego punktu, do tej edukacji i komunikacji. Tam zostaliśmy pokazani jako sektor, który jest najdroższym sektorem w całej Europie. Myślę, jak tutaj siedzimy, wiemy, że ta średnia marżowość kredytu, która jest chyba poniżej 1,7 średnio procenta dla naszego sektora, no i jest de facto już marżą no prawie że po kosztach, biorąc pod uwagę wszystkie wątki nie tylko ryzyka kredytowego, ryzyka prawnego, podatku bankowego i innych elementów. Więc myślę, że znowu tu by należało szukać przestrzeni do pokazania w prostych słowach. Myślę, że jeśli ten przysłowiowy Kowalski czy mały przedsiębiorca zostałby zapytany, czy byłby gotowy pożyczyć pieniądze sąsiadowi bez oprocentowania i które nie zostaną mu zwrócone, myślę, że może zaczęlibyśmy poruszać się na tym samym poziomie, więc myślę, że Obalanie tego mitu kosztu, tego faktycznej marży, której rzekomo krwiożercze banki pobierają, jest ważnym elementem. Uświadamianie, że większą częścią ceny są jednak stopy procentowe, które też od sektora nie zależą, no jest już ważnym elementem obalania przynajmniej tego elementu. Czynniki popytowe i przedsiębiorstw, tutaj się absolutnie zgodzę, to jest kwestia podatku bankowego, ale też przewidywalności podatkowej, przewidywalności stabilności prawa, pewnych gwarancji w przypadku, tu już mówię o dużych, dużych przedsięwzięciach, które moglibyśmy realizować. Myślę, że to też jest duży element nie tylko dla BGK, ale też dla Ministerstwa Finansów, jeśli chcielibyśmy wspólnie rzeczywiście tą działalność mocniej wspierać i rozwijać.
Jeszcze Żyłą, przepraszam.
Ja mam tu takie dane, bo to bardzo krótko jedno zdanie odnośnie kredytów mieszkaniowych, bo wokół nich jest zazwyczaj najwięcej ekscytacji. Dane na koniec stycznia, średnia marża w Polsce 1,67%, czyli poniżej 1,7, jak wspomniałeś. W Niemczech 2,07, w Holandii 1,94. Tyle tylko, że Niemiec czy Holender dostaje tą marżę plus 2,5% stawki referencyjnej, a u nas stawka referencyjna jest ponad dwukrotnie wyższa.
Jest 5,75. Ja myślę, że też brakuje trochę nam w przestrzeni publicznej takiej precyzji sformułowań i informacji. I stąd wiele się bierze niezrozumienia i takich właściwie nieprawdziwych stwierdzeń. Tak? Mówimy o marża, o procentowanie, gdzieś tam się jeszcze mieszało z NIM-em, z marżą odsetkową netto. Także gdyby to rozgraniczyć i precyzyjnie co do tych pojęć ekonomicznych się wyrażać, może by tego takiego nieprecyzji było mniej po prostu.
To może panowie prezesi na koniec i zamknijmy ten wątek, przejdźmy do nowego.
Znaczy, myślę, że my tutaj podaliśmy mnóstwo elementów, ale nie wiem, czy rozjaśniliśmy sytuację, czy trochę ją znowu zaciemniliśmy, w zależności od tego, do kogo rozmawiamy. Więc myślę, że w podsumowaniu powinniśmy sobie powiedzieć kilka tematów takich najbardziej upraszczających. Najbardziej upraszczających. Pierwsze, każdy problem powinien być właściwie nazwany, bo wtedy można przeprowadzić analizę. Jeżeli problem jest źle nazwany albo zastąpimy go pozornym rozwiązaniem natychmiast konstruowanym, to przestajemy się nad nim zastanawiać. A więc problem polega na tym, że w Polsce mamy do czynienia z poważnym problemem niewykorzystania czasu celem budowy przyszłej konkurencyjności i oddalamy się od wzmocnienia siły zwiększenia owej konkurencyjności w czasie, ponieważ zaczynamy kreować proste rozwiązania typu banki nie chcą udzielać kredytów. A więc jest to szkodliwe.
Bo nie prowadzimy analizy. To, co przed chwilą powiedział Piotr, jest dokładnie element, na który powinniśmy zwrócić uwagę, a więc zastanowić się, dlaczego polskie przedsiębiorstwa tak mało zaciągają kredytów, dlaczego tak mało inwestują, dlaczego mamy taką konstrukcję i co robimy w zakresie struktury polskiej wytwórczości w tym zakresie. Bo jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co powiedział Piotr, to kilka elementów zaczyna się nasuwać. Pierwsze, musimy budować ośrodki kondensacji inwestycji w postaci dużych inwestycji publicznych, ale rozszerzających się kaskadowo, dbać o kapitał zagraniczny, bo mamy go znowu za mało, czyli musimy odtworzyć to, co robiliśmy w latach 90. i na początku lat 2000, a dla wszystkich przedsiębiorstw musimy tworzyć warianty, w których przewidywalność ich działań inwestycyjnych będzie wspierana i wspierać je w osiąganiu nowych rynków. Jeżeli powiemy, że banki biorą za dużo, to my tej analizy nie przeprowadzimy i nie podejmiemy żadnych działań. I to nazywam jako złym rozwiązaniem z punktu widzenia politycznego, bo źle formułując problem, w ogóle nie pochylamy się nad faktycznymi rozwiązaniami. I tak dalej, i tak dalej. A więc owa silny problem, strukturalny problem nadpłynności polskiego sektora bankowego, który rozciąga się od klientów indywidualnych po firmy, a nasza struktura jest dokładnie tak, jak mówisz. Mamy małe firmy, za małe w stosunku do wielkości kraju i mamy duże firmy, które mają specyficzny charakter samofinansowania się plus środków z zewnątrz. Trzeba to zmienić, bo w przeciwnym wypadku to są motory wzrostu, które czerpią w głównej mierze z taniości siły roboczej, której już nie mamy. To się już skończyło. To się wygasiło. I dzisiaj trzeba odpalić inne silniki wzrostu, przebudowy, a nie damy tego zrobić, jeżeli firmy nie zainwestują, zwiększając popyt na kapitał, nie zmieniając procesów produkcyjnych, nie przekształcając się w kierunku większego wykorzystania energii i wreszcie w ramach energii nie zapewnimy im najniższych kosztów gazu i prądu, która dzisiaj jest podstawą konkurencyjności na świecie. Zła definicja, złe rozwiązanie, wskazywanie na cyklistów lub na bankierów, że oni są winni, powoduje, że my w ogóle nie postępujemy w linii logicznego podsumowania tego, co nam jest potrzebne. Banki, jest absurdem myślenie, że banki nie chcą udzielać kredytów, bo to by była nitka samobójcza. Jeżeli bankom zarzucamy chciwość liczoną w naszej kalkulacji, to jak możemy jednocześnie mówić, że jesteśmy takimi idiotami, którzy nie chcą zarabiać?
Więc bądźmy spójni, bądźmy racjonalni, ale nazywajmy rzeczy po imieniu. Tak? Rozwój cywilizacyjny zaczyna się od tego, że człowiek nadał imiona wszystkim zwierzętom. Może powinniśmy wrócić do tego i wreszcie zacząć nazywać problemy, a nie znajdywać rozwiązania podczas kiedy nie zidentyfikowaliśmy problemu. Dla mnie to jest irytujące, bo powoduje, że dalej tracimy czas, a nie stać nas już na stratę czasu. Świat goni.
Tak sobie myślę, Eugeniusz, że szkoda, że nie zaprosiliśmy ministra finansów na nasze tutaj spotkanie.
Minister finansów, zwracam uwagę na jego wypowiedź w Trójce z zeszłego tygodnia, dokładnie wypowiedział się jak fachowiec i ja zdejmuję czapkę i uznaję, że wie, o czym mówi.
Raczej marszałka Sejmu, wydaje mi się, powinniśmy zaprosić.
Dlaczego nikt go nie słucha? Dlaczego nikt go nie słucha? Rozumiem, że nikt nie chce mnie słuchać, to jest w miarę oczywiste i normalne, natomiast dlaczego nikt nie chce wysłuchać ministra Domańskiego?
Bo on nie jest politykiem, tylko profesjonalistą.
João, proszę bardzo.
Być może.
The first problem that we have, because as Bruno said, so the banks want to give credits. Why there is no credits? There is a fact that we need to understand is the reference rate is 5.75. So, first of all, inflation is created by monetary policy. It's not by war, it's not by supply inflation. This is not true. Anybody that study basics economics know that inflation is created by monetary policy, and the only way to reduce inflation is again by monetary policy. Every time that you decrease interest rates, you save the country from the recession, which is very good, but you create inflation. You want to solve inflation, you need to increase the interest rates. And there is no other solution in the world anywhere. So now we have 5.75 basis points, and we need to wait a little bit more to start to cut. So when you have 5.75, you have a lot of people putting in deposits. That's why the banks are so liquid, and you don't have a lot of people using the credits to make any other solutions. Besides that, we have exactly what Bruno said, is that the driver of the recent years of Poland, Polish PKB, GDP, is consumption, is not investments. We all would like to be investments, but unfortunately it's not. Again, this year we say, okay, this is the year that is going to be investments. Let's wait and see. But let's hope that. So, high reference rate that is not in the banker's way to reduce it, and it's just by the council to reduce it, and needs to wait to see visible improvement on inflation. Then investments are not so strong in the Polish economy as we would like.
And last but not least, there is still a lot of challenges that we know, and maybe we can talk about that, in terms of long-term consumer credits, namely mortgage loans. That could be also a solution still in Poland, but needs to be also a better legal frame to have more confidence in the terms of the banks, because we are there at minimums as well. But I think this is these three topics. So it's high risk-free rate, low investment in the economy, and difficult legal environment for consumption credits.
Szanowni Państwo, chciałem na stole położyć teraz... Chciałeś coś jeszcze powiedzieć, tak?
Tak, żeby trochę optymizmu jakby, że, no bo trochę tak narzekamy, ale co my możemy zrobić?
Zapraszam.
No bo nie mamy wpływu na stopę referencyjną, no ale mamy jakiś tam wpływ na marżę i wydaje się, że od mieszania jakby herbaty ona nie będzie słodsza. Czyli to, że my te pieniądze, które banki zarabiają, być może damy frankowiczom, czy damy więcej podatku, czy damy komuś innemu, tych pieniędzy jakby nie przybędzie. A ja powtarzam, te pieniądze nie zostają w banku, czyli one i tak są rozdystrybuowane i tak. Natomiast co zrobić, żeby procesy w banku były tańsze? Bo jeśli procesy w banku będą tańsze, to my mamy wpływ wtedy na marżę. No i moim zdaniem taka kilka podstawowych kwestii. Ryzyko kredytowe. Dlaczego dzisiaj musimy jakby odpytywać tych klientów, czy tam sprawdzać ich rachunki, skoro mamy super informację bazy ZUS, US, która ma bardzo dobrze zweryfikowaną i rzetelną informację. Za zgodą klientów, no dajmy jakby API do poszczególnych banków, żeby za zgodą klienta można było sprawdzić te kwestie. To ma wpływ na fraudy, to ma wpływ na ryzyko kredytowe, można to, wszyscy będą z tego zadowoleni. Kolejna kwestia, ryzyko prawne. To ryzyko prawne powoduje, że nasze umowy kredytowe będą puchły. One będą puchły, będą coraz bardziej skomplikowane i procesy będą też coraz trudniejsze. To wszystko kosztuje. IT kosztuje, kwestia jakby właśnie złożoności tych umów to również kosztuje. Uprośmy te kwestie i wszyscy będą zadowoleni.